Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu na tym śmiesznym kanale. Zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, oglądania, komentowania, czerpania wiedzy. Mamy mały poślizg znowu we filmach. Ze względu na to, że w czwartek miałem wyjazd dla służbowy. Byłem w garażu kolegów z Satio Electronics. Satio Electronics jest to firma, która może być Wam znana na terenie województwa kujawsko-pomorskiego i nie tylko, z nawigacji. Więc jeżeli ktoś by chciał taką nawigację, to znajdziecie ich na Facebooku, znajdziecie ich też na kanale Travi Garage, znajdziecie ich w Google. Wystarczy wpisać Satio Electronics Klementynowo. Tutaj z Dawidem i bardziej z chłopakami z Travi Garage współpracujemy, więc w czwartek był taki live udostępniony przez chłopaków Pawła i Rafała z Travi Garage. Na live też był Waldek GR Sikora, więc tutaj składaliśmy ciągnik. Tam będzie fajny projekt, moi drodzy, będzie fajny projekt. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale zacne plany ma tutaj Dawid. To będzie potwór. Moi drodzy, to będzie potwór. Mogę Wam tylko powiedzieć, że na wstępie ten ciągnik ma mieć 500 koni. Typowy do traktor pullingu. Na razie porobiliśmy tam kilka rzeczy, ale jeszcze wiele, wiele jest do zrobienia przed nami. Będziemy działać. Jeżeli będę mógł, to chłopakom pomogę, ale mieszał się nie będę, ponieważ ogólnie nie jest to mój temat. Bardziej Paweł, Rafał, oni tutaj tą współpracę mają bardzo zaciśniętą. Zaprosili mnie do udziału, więc skorzystałem. A czy to dalej będzie się rozwijało? Miejmy nadzieję, że tak. Będziemy tam musieli też troszeczkę pomodzić, pokombinować. Ja ich będę wspierał wiedzą na temat części. Paweł i tutaj na pewno od strony wizyjnej przekaz, kontakt z wami, a Rafał będzie w tym temacie na pewno działał.
Słuchajcie, przede wszystkim w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat tej oto pokrywy klawiatury do C-385, to jest akurat czterocylindrowa, ale też poruszymy sobie też temat do sześciocylindrowych. Z tym, że w sześciocylindrowym użytkownicy wiedzą, że pokrywy są dwie, w czterocylindrowym pokrywa jest jedna. Do tego szpilki klawiatury są dwa rodzaje. W katalogu też występują. To widzę chyba jest walcowana, bo gwint jest wyciśnięty, tu jest cieniej, tu jest grubiej na gwincie, więc jest na pewno walcowana, nie gwintowana. Więc tu już ktoś sobie to ścienił. Mięsa brakuje. Tu też oczywiście jest to samo. Wygląda na walcowanie. I teraz tak, moi drodzy, długości szpilek są identyczne. To nie patrzcie na to, bo jak wkręcicie do końca, w zależności ile wejdzie w głowicę, do końca jak wejdzie, powinno się zacisnąć na końcu gwintu, bo dalej już nie pójdzie. Kontry dwie wkręcamy i występują dwa rodzaje. M12 na M8 i M12 na M10. To są dwa rodzaje szpilek. Do tego przychodzą dwa rodzaje nakrętek. Nakrętka M8, nakrętka M10. Niewiele osób to wie, nawet sprzedawcy tego nie wiedzą i wielu z Was przez to ma problemy z uszczelnieniem klawiatury, bo gdzieś tam zawsze się poci, gdzieś ten olej się leje, gdzieś tam zawsze coś ucieka. Jeżeli chodzi o to, to pokrywę jako pokrywę, ta jest, z tego co wiem, to słowacka albo czeska, w każdym razie importowana z krajów naszych sąsiadów południowych, ale miała być niby czeska. Występują też polskie. Polskich nie ma i już nie będzie. Występują też importy. Ta pokrywa kosztuje około 350 zł. Występują też pokrywy importowane. Importowane nie mają tych przegródek. Są gładkie. Nadlewy tutaj są często zbyt duże i dzieje się coś takiego, że pokrywy nie idzie zamontować. Albo nie dochodzi, albo gdzieś się tam rzuca, ściąga. Są takie niestety objawy, moi drodzy. Tutaj tego nie zmienimy i Pewnych rzeczy nie przeskoczymy. To jest pokrywa, jak ja powiedziałem, czeska, słowacka. I zobaczcie. Teraz tu mamy otwory jeszcze z luzem. Otwór jest 14. I teraz zobaczcie, tutaj ta śrubka też ma jeszcze luz. Ale gdy przyjdzie podkładka, a nawet podkładka z gumką, to już nam to tutaj powinno docisnąć. Podkładka miedziana, nawet z dużym kołnierzem, też nam uszczelni. Tylko że miedziana, trzeba by ją wyżarzyć, żeby zrobiła się miękka, lub aluminiową kupić. Będzie wtedy będzie już z automatu, aluminium jest miękciejsze. I zobaczcie, to przychodzi też, o, widzicie? Nakrętka kołpakowa, czy ósemka, czy dziesiątka. Nie ma to znaczenia. Tu jest w miarę sztywniej i to tutaj to bardziej mi się podoba ta nakrętka na dziesiątkę, ze względu na to, że uszczelni i będzie też uszczelni, ale też naprowadzi troszeczkę nam tutaj pokrywę, żeby się nie przesuwała. Bo jeżeli chodzi o zwykłą, to raz, że tu, ale jeżeli będzie ósemka, widzicie? Chodzi o przesunięcie. Co mi się bardzo podoba w tych słowackich, czeskich pokrywach, to wykonanie, wzmocnienia. Z importowanymi już się spotkałem, że były tu gładkie i były za wysokie, nie szło tego w żaden sposób uszczelnić. Importowane, tak jak powiedziałem wcześniej, to były nadlewy, które opierały się o już o wodziki mówię, o prowadnice, nie prowadnice, koniki, drzwi, koniki mówię, podstawa, wspornik osi dźwigni zaworowych, jak i dźwigienka prawa, dźwigienka lewa. Gdzieś tam potrafiło to haczyć. Szczególnie duży problem jest z pokrywami od sześciocylindrowych. Tam jest miszmasz. Kolega brał taką właśnie importowaną, to pół dnia z nią walczył, żeby ją gdzieś tam docinać, powycinać, żeby ją przyszlifować.
Ale różnica w cenie, która była, bo to było 100 parę złotych kontra 350, no to niestety za te 200 zł trzeba było się bawić. Kolejna rzecz to tutaj wykonanie, jeżeli chodzi o prowadzenie do uszczelki, też jest jak według mnie rewelacyjne. I powiem Wam szczerze, tak się zastanawialiśmy ostatnio, tylko że ten kanał jest dosyć głęboki. I zastanowiłem się bardzo, jakby tu dopasować o-ring, tylko musiałaby być ta pokrywa równa, głębokość tego kanału. Jakby był idealnie równy ten kanalik po całym obwodzie, można by dopasować o-ring, włożyć tutaj o-ring i docisnąć to tylko i wyłącznie na o-ring, nie z tą uszczelką, bo ta uszczelka, kto montował, ten wie, że ona lubi czasami sobie tutaj uciekać na boki, na prawo, lewo. I tak właśnie zastanawiałem się, jakby to wyglądało z o-ringiem, gdzie ten o-ring można by było docisnąć do samego dołu i wtedy już ona by też siadła troszeczkę niżej. Nie wiem, czy by to nie przeszkadzało, jeżeli chodzi o pukanie, stukanie dźwigienek zaworowych w pokrywę, ale to zawsze można by sobie to przetestować. I tak jestem właśnie ciekaw. Gdzieś mi się obiło o uszy, że fabrycznie też były takie pokrywy, że tu był o-ring, dopiero później była uszczelka. Ja z takim czymś się nie spotkałem, ale mówiły już mi to dwie czy trzy osoby, więc coś musi być na rzeczy. Jestem ciekaw, czy wy, widzowie, moi drodzy, spotkaliście się z czymś takim, żeby tutaj był o-ring. Jestem ciekaw też, jakby to funkcjonowało. Ale tak jak mówię, podoba mi się wykonanie, podoba mi się tutaj wzmocnienie, czyli można troszeczkę tej siły więcej użyć do dokręcenia, bo niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nie widział pękniętej pokrywy klawiatury. Ja już widziałem popękane, bo trzeba było dokręcić, bo gdzieś była nieuszczelniona, gdzieś się pociło, gdzieś ciekło i te pół obrotu więcej, pół obrotu za dużo już powodowało to, że pokrywa gdzieś tam siadała, że pękała, odkształcała się i później to wyglądało tak, jak wyglądało. Tutaj mamy pokrywę, w poniedziałek ją wysyłamy do klienta i właśnie zamówił ze względu na to, że na tych dwóch już była trzaśnięta, poklejona i mówi, że będzie zrobione raz, a dobrze, więc wysyłamy I myślę, że i my jako sprzedawcy będziemy mogli ten towar sobie przyszłościowo Wam pokazywać, zachwalać. Jeżeli coś jest naprawdę dobre, to warto dać te ileś złotych więcej, żeby można było to zamontować, żeby można było to założyć i nie <clears throat> denerwować się przy montażu. Więc są pewne rzeczy, które po prostu trzeba będzie ogarnąć, zrobić i Wam pokazać. Dojechała do mnie instrukcja, tutaj dzięki Piotrowi, dojechała do mnie instrukcja, pierwsza instrukcja do Ursusa c-385. I na spokojnie będziemy sobie tą instrukcję, myślę, że omawiać, bo dzięki tej instrukcji będę mógł Wam przekazać jeszcze i więcej wiedzy stricte technicznej. Jakie siły, jakie momenty, jakie podkładki dobierać, ile ma wystawać na przykład wtrysk, jakie ma być GMP. Takie rzeczy będziemy sobie tutaj wszystko ustalali. Fakt faktem, że ja Wam wszystkiego też nie będę mógł pokazać, ale bynajmniej będę mógł Wam omówić. I myślę, że każdy z nas będzie pod tym kątem szczęśliwy, bo instrukcję starego typu ciężko dostać, ale można dostać. A dwa, są takie czasy, że ludziom się nie chce tego szukać po internetach. Idą na gotowe i widać, widać i jeszcze raz widać, że społeczeństwo robi się leniwe, wygodne i nie chce kombinować. Ostatnie pytanie roku, jakie widziałem. Oczywiście anonimowy autor. Jak wymontować przekładnię napędu licznika motogodzin w C360? Moi drodzy, dwie śruby odkręcić, wyciągnąć, założyć nową, uszczelka, silikon albo masa uszczelniająca, posmarować, włożyć, przykręcić. Po to macie. Ale jednak są problemy. Trzymta się do następnego. Lecę, bo szwagier przyjechał i słyszę, że butelki pukają. Trzymta się.